Siema, widzowie.
Tak jak Robek powiedział, tak jesteśmy w hostelu. Idzie Grzesiu nasz.
Weź, że nie mów do mnie
Ciszej.
No tak powiedział, to tak będzie.
pani, jeszcze raz do mnie
Jest nasz Grześ.
O, sorry.
Weź, bo mi bijesz tu koleżanki.
Grzesiu jest.
No niechcąco, to...
Pamiętaj, Grzesiu, co ci powiedziałem.
Masz.
Ja wiem, nie martw się.
To se w aucie połóż.
Będzie good.
O, tak se klepę moją pierdoloną, kochaną żonkę.
Pamiętajcie, tak jak wam mówię, będziecie się drzeć, wyrzucą was, ja już nic nie szukam, bo
Nie, nie drzyj się.
Nie, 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 nie.
tu nie wolno się nadużywać alkoholu.
Dobrze.
Dziękuję przyjacielowi, że pomógł.
Grzesiu, przywitaj się.
Siemka, Grzesiu powrócił.
Schowaj sobie.
W końcu.
To se w aucie sobie.
O, zobacz jaki ubrany.
Nie nosisz. Ja też bym tego nie nosił, tylko szmaty krzyżykiem.
Ja jest wszystko czyste, a jak?
No, ile byś był czysty? Tydzień?
Tak, no.
O, na pewno.
A później byś śmierdział z powrotem.
Tak.
Tak.
To mojego
Dobra, tu dam.
<laughs> A gdzie jest pilot?
Ale tu.
No jak gdzie?
Nie, gdzieś tu, tu. Ale telewizorek przynajmniej jest.
To, że jesteś mocny.
No.
No.
Że mały, ale przynajmniej ciepło.
Bo to będzie oglądać
To, że jesteś mocny.
Grzesiu,
było całą dzień.
A się
Co?
wręcz.
dzisiaj wyśpicie.
Co?
Gdzie Grzesiu śpisz?
Ale rozmawiaj.
Gdzieś Grzesiu śpisz?
A tu.
Tu, to ja muszę tą ławę przesunąć.
Nie, bo...
Nie, no muszę.
Ale macie dzieci.
Jak musisz?
A ona tu przyjdzie. Nie przestawiaj, dopóki nie przyjdzie.
Dobra.
Nigdzie przestawiaj.
A tak to możesz spać tu, ona tu na przykład twarzami do siebie, albo jakoś to...
Nie, no dobra, dobra. No.
Nie tamte, nie przestawiajcie tamtych, bo za dużo roboty jest.
No.
Nie, no nie. Za bardzo słychać by było.
No.
O.
Tylko koszulka mi się podoba.
<laughs>
Dobra.
Krucyfiks.
Ty, jak coś, to się schowasz.
Znaczy te oczy mi się podobają.
A, chuja się schowasz.
To wiem.
Ty się zbliżysz tutaj, nie?
A tam co tam pisze?
Nie, no wyciągniemy półki.
Idę tam schowam.
Tatuaż.
No tak, bo ona ten...
Chyba weźmiesz to.
Nie tam się no ja.
To.
Daj mi to to. Daj mi to to.
I taki ją mi pokazuje.
<laughs>
Ale się Grzesiu dzisiaj wyśpi.
No. No tam też spałem.
Jutro nie wychodźcie, bo ja przyjadę.
Nie.
Znaczy nie, że smutno mi było z tego powodu, że oni tak pokazują, nauczyło
No dobra, no.
Jak czego, to ja sobie będę szukał.
od takiego młodego.
O, zapukano to wiesz.
Daj dzieciakom jeszcze te euro. Na cholerę.
Już tego nie wymienisz, nie przyjmą drobnych.
No.
Ale dałem tam 4.
Może sobie sprzedać to na złom jako
2 euro,
No.
mosiądz.
1 euro i dwa razy.
No nie wymienię, mówię mu.
Oni wymieniają tylko banknoty.
No.
No to ciorta.
Dlatego ci to dali. <laughs>
No. <laughs>
No.
Dzisiaj policja spisywała Grzesia już.
Tak.
No i dobrze.
Ale jutro musi iść na komisariat.
Grzesiu.
Ja ich załatwię na tacy.
Grzesiu, Grzesiu, Grzesiu wystraszył.
Daj na chwilę to. Daj numer.
Po co?
Dawaj ten numer.
Ciszej.
A idzie, to numeru nie widział.
Grzesiu.
Dawaj ten numer.
Co, tobie nie da, bo ty zgubisz.
A nie zgubię, tylko chcę pokazać.
Tam się musiała rozpędzić.
To jest numer właśnie tych cyganów.
No.
Żebyście wiedzieli. Spiszcie sobie.
Tu nie ma numeru, co ty gadasz?
No jest.
Nie, to nie jest numer.
To jest numer. To jest numer.
Numer telefonu.
Niemiecki.
No, niemiecki. Oni w Niemczech mieszkają.
Ja się
No.
No.
staram,
No.
Grzesiu dzisiaj był, policja podjechała, Grzesiu kłamał, że kostkę robił.
Tak.
A co miałem powiedzieć?
Co masz pod spodem?
czekaj, bo mam plecak.
Koszulkę. Wypraną. Wczoraj wyprałem przed wyjazdem. No. A ja?
Się cieszę, że go naciągnęli na ten taki kurwa.
A jakie maski? A
A, bo
I
rękawice na
człowiek...
mówię mu, żeby szedł kurwa jutro na
ręce?
Ja wiem, co ja mam robić, nie bój się.
komisariat, a ty nie chcesz.
Cicho, bo gruby się pojawi.
O, jest moja Sabinka kochana.
Dzień dobry Państwu.
Moja kochana.
Tak, kocham.
Idę sobie siąść, bo on tam
Siadaj no.
Dzisiaj, pojutrze będę nie kochał.
gada i gada. Bo nogi mi coś bolą.
Dobra, nie będzie ślubu, nie.
Naprawdę, nie.
Oglądam mecz.
A teraz pokażę ci, jak Sabina wyglądała.
Mecz.
O.
Jaki zadowolony, jaki zadowolony.
Psia psiła moja patrzy,
Patrzcie.
ale patrzy na tyłek mojego psiapsiela.
Wiesz, co to jest?
Ale to nie murzynek Bambo.
No.
Misiu, co to jest? Maseczki, kurwa.
Głupia ja.
<laughs> A tutaj jest zaseka.
Głupia ja.
A tu się modli. O kurde.
Nie, ja prosiłam, żeby mi coś z dachu spadło.
<laughs> A tu się modli. O. Proszę.
Prosiłam, żeby coś z dachu spadło. Cicho, bo tu gorąco jest. Ja
Grzesiu dzisiaj,
No ja się zebrałem, bo już
pierdolę.
Grzesiu, masz ostatni dzień procentów.
ciepło. No wiem.
Ostatni.
Gdzie?
Bo już chciałem rzucić w Niemczech.
Moja psia psiła patrzy na tyłek męża.
No już za długo miałem tego. Chciałem jak Boga kocham w Niemczech rzucić.
Dała mi krzyżyk, żeby...
Usiądźcie tam, co wy tak stoicie, kurwa, blisko.
Ja nie wiem, co tak stoi.
No do mnie. No do mnie.
Nie, bo ja cię nie lubię.
No.
Nie lubię cię.
O, spermę tam dzisiaj do mnie.
Co? Matko Bosko.
No to tu.
<laughs> Matko Bosko.
Jedziu.
Matko Bosko.
Jedź.
Nie, bo wujek gapi się.
No to tam się pójdziesz
<laughs> Wujek się gapi.
Kiełbasy są go.
pod prysznic razem z
I zobacz, gdzie ta kuchnia jest.
Właśnie chcę zobaczyć właśnie.
nimi i tyle.
Tylko cicho.
No i...
Chodź, kochanie, zobaczymy, gdzie jest kuchnia.
Nie, to sami cwaniaku.
Na dole pewnie.
Nie.
Tylko nie pij po drodze.
Kiełbasy macie, to sobie gotujcie.
O,
Ja sobie teraz usiądę. Dziękuję.
Kurwa, ten wstyd.
proszę bardzo.
A ja będę spała pod
Ja się wcale...
Ten patrzy, a tu zgraja wyszło.
pościelą, a on nie wiem, w szafce chyba.
Tak szafce.
Grzesiu, po co ty pijesz, chłopie?
Ja już nie, ja już w Niemczech chciałem przestać.
Tyle lat masz, a dalej pijesz, ty kurwa.
No. A już nie, bo się poniszczę się. Nie ma takiej opcji.
Wrócił, kurwa, czysty, zamiast się ogarnąć, to jesteś taki naprawdę.
No wszystko już wróciłem. A dobra, ogarnę się, nie martw się.
Już cieplej ci?
Będzie pewnie tak, że oni będą spali razem, a nie Łukasz.
No ja.
Mi też jest ciepło.
Już wiem, gdzie jest kuchnia.
Co jest, kurczak?
Kuchnia, nie kurczak, ty.
A...
Kurczak ci powie, ty.
<laughs> Co?
Gdzie? Na piętro
Masz pepsi?
Nie, tu zaraz.
niżej pewnie. O, to dobrze, bo chyba co piętro jest.
Kocham moich przyjaciół. Pani żona obrażona.
Jeszcze raz powiem, dziękuję za czteropaka, jakbyś mnie oglądał. Sześciopaka, przepraszam.
Nie drzyj się.
I za dwie te bułki.
Nie drzyj się.
Dziękuję.
Dziękujemy wszystkim za pomoc. Ci, co nam pomogli, bardzo dziękuję. Tak.
Tak czuję, że ich wyrzucą stąd.
Nie, bo jestem łysa, zostaw.
Co?
Tak czuję, że was stąd wyrzucą.
A, czemu?
Nie.
No nie, nachlejcie się, będziecie mordę drzeć.
Nie, nie, nie. Gdzie? Zaraz się położę spać.
Nie, dziękuję. Bardzo ładne te mi się podobają. Ja takie duperelki lubię.
Co będziesz, Grzesiu, dzisiaj oglądał?
Flawi, to
Kurwa, mi gorąco.
A byle co.
do Centurii. Byłeś
Byle co. No.
Ciepło tu, co?
Ty, ej, zaraz będzie,
Jakiś film, no.
No bo tu jest ciepło.
tylko nie wiem na którym,
Tu?
Co?
Jeszcze chwilę, 6 minut dopiero.
ale zaraz będzie łowca pedofilów.
Chwilę.
Co tu jesteś?
Żeby łowcę pedofilów oglądał?
Bo?
Wiesz, jaki zajebisty gość?
Tak, zajebisty.
Nie ma wiesza.
Łapie pedofilów.
A, ten.
No, łowca pedofilów.
To ładnie.
Łowca.
A na tym
Tak, łowca.
Co?
korytarzu jak gorąco, co?
No.
Wali od tego pieca.
Kurde, daj spokój. Zaraz idę się kąpać. Sabina, idziemy się kąpać.
Co?
Idziemy się kąpać.
No.
Się przebierzcie od razu, a ty, Grzesiek, też się możesz wykąpać, ale ty się nie musisz przebrać, bo chyba jeszcze jesteś czysty.
Ja się wczoraj kąpałem.
To ja ty się kąpałem.
Ja wróciłem, no jak nie? Jasne.
Tylko że ty nie wróciłeś wczoraj, tylko przedwczoraj.
Wczoraj w sobotę. <laughs> Nie mówi Romek.
No, dobra. Co go szukasz, koczuś?
Kurwa, pamięć ma jeszcze dobrą i wszystko, co?
No nie?
Jak na takiego dziada.
No jak nie?
Pradziada.
Kurwa.
Bułka jeszcze działa, musi działać.
A, maszynki kupiłeś?
No, w zupce chińskiej.
A, zupki chińskie, kurwa. Maszynkę mogłeś mi kupić, zapomniałem.
Tam jest ten, sałatka warzywna. W słoiku. A tu masz spodnie, dałem ci swoje.
A dla mnie? A ja to pupuś.
To jutro ci przywieziemy, nie mam czasu, nie miałem.
Padaj na drzewo, grubasie.
<laughs>
<laughs> Ciapna jest, nie? <laughs>
Padaj na drzewo. A on łazi i wiecznie się brudzi jak niemowlę. To dzieci się tak nie brudzą, ty.
Bo ja pracuję.
Łysy nieogolony.
Ja pracuję, kurde.
Chyba w pustostanie.
Tak, gdzie? Na dupie chyba.
Gdzie pracujesz? Chciałem cię wziąć do roboty, to żeś nie poszedł.
No.
To masz majtki.
No bo ty żeś focha. Ja mam, będą na mnie.
Moje majtki. No, to taki, o.
Cicho, jak mi kuśka wyrośnie.
Taki ju. O.
Ty też masz majtki tam.
Cicho, się nabija.
Kigusia się nabija zaraz.
No jak?
Cicho, ale po cichu się nabija, to przynajmniej nie słychać.
Oddaj. Oddaj, bo po...
No czemu mi się podobają?
Ciszej.
Mysza.
Ale tam dziurki nie ma w tych spodenkach.
No.
No jak będziesz chodziła bez dziurki?
No jak będziesz chodziła?
Nie, wy się nadajecie.
Czy
No co, nie fajne by były?
No rozporka nie ma.
O, patrz.
O, te są inne.
To ja sobie też założę, o.
O! No to, nie, to moje teraz.
Patrz, patrz kapetki jeszcze, patrz. Patrz, takie same jak miałaś.
Ale nie wzięłam sukienki, co młody przyniósł.
A po co?
No do hotela?
Zobacz, jakie masz kapetki.
Ale ładnie pachną.
Widzisz?
Cicho, cicho, w kroku powącham.
Ładnie pachną, bo już używane.
<laughs>
Panie panu w Krakowie.
No.
Zwariuję.
Ciszej.
Dajcie jej spokój. Cicho, bo wszystko fajnie pachnie.
Lasy zjemy spokojnie.
Mam też szynka, pomidor i ten.
Nie mamo. Od pani żony mam skarpetki.
Surówka, sałatka.
Od pana męża mam majtki. To cicho. <laughs> Cicho. Czemu? Fajne.
Fajne będę tobie spała.
To jak mi się zachlapią.
A ty.
Nie, bo ty jesteś niebezpieczny.
No ja wiem.
Ty normalnie tryskasz jak wielbłąd. Jak słoń.
Nie, nie aż tak.
No.
O.
Nie zadawajcie się z
No tak. Kurwa, ty gorąco tu jest.
A ciepło.
nim, bo nie jest głupi.
Kurwa.
Dobrze, okno jest uchylone, bo przynajmniej powietrze będzie wchodzić.
No właśnie dobrze. A jeszcze, a jak będę chciała zapalić, to trzeba wyjść.
Lepiej, no dokładnie.
No tak.
Gdzie?
Wyjść, no ja nie.
Tu
To normalnie.
A czujnika nie ma.
otworzysz.
Nie ma czujnika.
Nie ma tu.
Jakiś niski ten dach trochę. Dobrze, że nie mam po 2 metry
<laughs> Pamiętasz, Robuś, jak ja tam
Bo to jest
wzrostu.
spałem?
strych dach.
Nie, pani żono?
Ty, ale naprawdę.
Dobrze, że my takie małe jesteśmy.
Ty, ja tak musiałem.
Pół metra <laughs> Obydwie.
Wchodzisz do łóżka, tak.
O? Tak? Gdzie to tak gra?
Dziękuję.
Gdzie my to byli?
O?
Dziękuję.
Nie, zrobimy inaczej, ja zostawię.
No mów.
Ko.
Jak być i tak nie będzie pukać.
Przynajmniej te oczy mi wytnij.
To jest chuj.
Po co ma pokaż?
Wytnij. Pani żono.
Nie wiem, jak chcesz.
Jak przyjdzie?
A
No,
Nie, bo mi będzie smutno.
pokój. A dokładnie.
a jak kurwa, jak ci zapierdoli?
Niech robi tak.
To ja mu zapierdolę.
No. Bo to...
Taty, nie możesz podjechać zapłacić.
Ale na dzień gdzie mieszka, czaisz? Ona tylko tu ma przyjść jakaś baba. Zaraz.
Która jest godzina?
No na telefonie, na telewizorze się popatrzy.
Nie, bo mi będzie smutno, jak ona zostawi.
Co to?
Ona ma być o 20, jest dopiero kurwa w pół do 19.
O 20:30.
No.
No to on będzie kochał tą panią, bo ja na pewno nie.
Przecież ja...
Ja ją mogę przytulić. Jak ją przytulę, to...
Przecież ja ten... Jak coś to kurwa przecież dam kasę.
Gdzie to?
No już, ustrój.
Co ty robisz?
Kurwa.
Sukienkę ci dam.
Przełącza se, co myślisz, że się na pilocie nie zna?
Wsio, no przełączyłem se, no co?
Nie, zostawicie nas, to będzie mi smutno.
A, kurwa, myślałem, że chcesz wyłączyć, debilu. Głupi mały chamkiem.
Idy.
Chamka, chamka. Ty weź na ten. Na TTV.
O! Masz potop.
Puść mi muzykę.
Będę potem.
Nie ma muzyki.
Jak nie ma?
Będzie. No chyba, że stary zacznie śpiewać.
O sole mia, ty stara żmija.
No.
No. Tylko jeszcze dobrze, zamiast tańczyć, to lepiej zaśpiewać.
No.
No. No. Jak to mój
Nie, bo ja, wiesz, nie
Jak ja to nie?
tata do mnie mówił.
wiadomo kurwa kto to jest. A kurwa ona zapuka, a ty dasz im?
Córka, jak masz tańczyć, to lepiej zaśpiewać.
Co za, wyjdę i co powiem?
A czemu tak, żeby komuś dawać, a nie można tu zostawić?
No co jest? Nie ma więcej programu.
Muszą być.
No nie ma więcej.
Robson.
A idź.
Bo ja mówię Robson.
Musi dalej lecieć.
Nie tam, co mają nie wiedzieć, to
Ruski jakiś. Ukraiński. <laughs>
Co to kurwa?
Robson.
No tu po prawej stronie naciskaj, Boże.
Robson jest jeden na świecie. Ja się nie kłócę, kto mi tam filmiki kręci. No zobaczymy, jaki będzie mocny.
Ja się muszę napić.
Ty, no to
No to pij.
Ale nie wódki.
TV nie ma, TV.
Na pewno nie chcę wódki.
No nie wiem ile tu jest.
A mleko mi kupiłeś?
Nie.
No ta, 5.
Nie ty. Ty to ledwo się odzyskałeś.
Cicho, bo jeszcze euro mam, to mógłbym kupić.
Pytam starego, czy mi kupił mleko, bo ja mam smaka na
Bo jestem w Katowicach.
Dobra widzowie, jutro wam nagram jeszcze jakiś odcinek.
mleko.
Musimy spadać.
No, nagraj, nagraj.
Odcinek.
Stawcie łapę suba.
Subik, subik.